Koncentracja to podstawa dobrego fellatio. Wszystko jedno, czy chodzi o waszych sfatygowanych mężów, czy też jędrnego marynarzyka, którego poznałyście w knajpie parę miesięcy temu. I który nie oddzwania. Oraz który zostawił mnie z opryszczką, którą z kolei ja podarowałem psu. No ale mniejsza o to. Łapcie warzywka.
Sztuka robienia laski?
Kto jest głodny? Kto jest głodny? Kto jest głodny?
Ja nie mogę, to jakiś wariat. Nie, co ty, jest świetny, najlepszy na świecie.
No dziewczyny, kciuki w dół, giętkie nadgarstki, a teraz przyjmujemy pozycję wsadową.
Że co ci?
Gotowe? Do buzi. Aha, aha. Dobrze, Marisa, podziałaj trochę ząbkami, ale nie odgryź ptaszka. Drogie panie, przyłóżcie się odrobinę. Te marchewki nie spuszczą się przecież same. Więcej zapału. Bardzo ładnie. Bardzo ładnie. Ładnie, ładnie, ładnie. Niezbyt ładnie. Kotku, co ty wyprawiasz? Nie jesteś Romulusem uczepionym sutka matki wilczycy. Jeśli wiesz, co to grecka mitologia. Drogie panie, my tu robimy gałki, a nie zsiemy cycki mitologicznej bestii. Co w tym zabawnego, Laluniu? Nie śmiałabyś się, gdybyś znienacka obskoczyła białkiem w twarz. To piecze. I właśnie przez to mam leniwe oko. Wielkie dzięki. Kontynuujcie, proszę. Do dzieła, w rączkę i do buzi. Miętolimy nabiał. Miętolimy nabiał. Dobrze. Chodź, Marisa. O tak. Mm. O tak, dobrze. Puh, bardzo ładnie. A, pokołysz się. Co jest? O tak. Dalej, Marisa. Dobrze, dobrze. Tak. Widziałyście? Uczcie się od Marisy. Wyskoczę na chwilkę, a wy róbcie swoje.
Dobrze, jesteś najlepsza.
Bardzo ładnie, Marisa.